Cześć! Jak mogliście się dowiedzieć w poprzedniej części, prekursorzy wcale nie byli tacy dobrzy, jak nam się mogło wydawać. Tych, co są ciekawi, a nie oglądali, zachęcamy do nadgonienia, a tych, co są na bieżąco, zapraszamy do ponownego wejścia w świat tych, którzy byli przed nami. Mimo tego, że Isu są rdzennymi mieszkańcami Ziemi i ich ewolucja zajęła tysiące lat, nie wiemy, jak i kiedy pojawili się na Ziemi. Minerwa stwierdziła, że po prostu byli przed nami i są odpowiedzialni za stworzenie ludzi, kreując ich na własne podobieństwo, by byli uzdolnioną, ale przede wszystkim posłuszną siłą roboczą. Prekursorzy stworzyli także Neandertalczyków, by służyli jako narzędzia odkrywcze i wojenne. Według Minerwy stworzyli oni ludzi, by byli zdolni przetrwać ciężkie warunki, ale w założeniu nigdy nie mieli być rozumni, co miało zapewnić całkowite posłuszeństwo. Badania Claya Kaczmarka wykazują, że prekursorzy znacznie nagięli kod genetyczny gatunków naczelnych, by stworzyć ludzkość. Pozostałością po tych działaniach jest wielka przepaść genetyczna między człekokształtnymi a współczesnym człowiekiem. Przepaść tą nazwano brakującym ogniwem. Templariusze odkryli tę przepaść i zrobili wszystko, by ukryć ją przed światem. W innym razie na jaw wyszedłby fakt istnienia cywilizacji Isu, co mogłoby mieć katastrofalne skutki. By prekursorzy mieli całkowitą kontrolę nad ludzkimi niewolnikami, stworzyli zaawansowane narzędzia zwane fragmentami Edenu. Niektóre z nich miały mikroskopijne wielkości i zostały umieszczone głęboko w mózgu, by zapewnić jak największe posłuszeństwo i kontrolę umysłu. Zapytacie w takim razie, jak to się stało, że ludzkość zaczęła się buntować mimo tego, że byli pod ścisłą kontrolą? Odpowiedź jest prosta. Po jakimś czasie zaczęli rodzić się ludzie bez zmodyfikowanych neuronów, co oczywiście uodporniło ich na niefizyczną kontrolę. Takich ludzi Clay Kaczmarek nazwał hybrydami i to właśnie oni rozpoczęli bunty na szeroką skalę, co w ostateczności przerodziło się w wojnę. Obserwuj po więcej.